Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was pomysł na kartkę, na przykład na kartkę z życzeniami, kartkę urodzinową i kartkę ozdobioną masą piankową. Tutaj mam masę piankową w różnych kolorach, a to będzie mój kartonik na kartkę, taki ładny z cytrynami. I właśnie z tego zrobię kartkę i nakleję napis zrobiony z masy piankowej. W takich neonowych kolorach, jak widzicie, mam tutaj jaskrawy pomarańczowy i jaskrawy żółty. Najpierw składam kartkę na pół. Ponieważ jest to taki wymiar niestandardowy, to ją troszeczkę przytnę. Obetnę jej trochę góry, bo tutaj, widzicie, jest bardzo podłużna. Na przykład mogę ją wyciąć w taki ciekawy kształt. Nie musi być koniecznie proste. O, w ten sposób się otwiera. I teraz coś na nią nakleję. I na przykład mam tutaj pomarańczowy. I ponieważ robię kartkę dla Ewy, to nakleję jej imię. To będą literki. Czyli najpierw będzie E. I najpierw zwijam wałeczek, masę piankową, a potem rozpłaszczam. I to już jest gotowa jedna laseczka od E. O, tutaj się przykleiło, się nie chce odkleić za bardzo. I E już jest gotowe, mocno przyklejone. Teraz kolejna literka. To jest taka niebieska masa piankowa. I to jest V, jeszcze nam brakuje A. A będzie różowe.
I na koniec jeszcze będzie białe serduszko. I karteczka jest gotowa. W środku oczywiście można coś napisać miłego, jakieś życzenia. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam spodobał. Ja uważam, że efekt jest całkiem ładny, a przede wszystkim podoba mi się ten kartonik z cytrynami. Wygląda apetycznie, może dlatego, że jestem po prostu głodna, no ale napis też wygląda apetycznie. Jest taki troszeczkę jakby lukrowany, cukrowy. W każdym razie urocza, słodka karteczka. I mam nadzieję, że każdy, kto taką karteczkę dostanie, się będzie cieszył, a tym bardziej cieszyć się będzie Ewa i doceni moje wysiłki i moją pomysłowość, że daję jej taką trochę niesymetryczną karteczkę. Jak zwykle się będę cieszyć z lajków, jeśli się Wam tylko ten filmik podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!